Eee, jaki by... co? Czekaj, ja nie wiem, co mówiłem, co mówiłeś. Było...
Jakby okazało się, że naprawdę istnieje coś takiego jak niebo i piekło. I że na przykład jesteś skurwielem przez całe życie i, i trafiasz do, do piekła, bo byłeś skurwielem.
Mhm. No w sumie. Ale kurde, mi, jeżeli miałoby, by, miałoby istnieć piekło i niebo, i czyściec oczywiście, to dziewięć...
No.
Dobra, ileś tam, bo to nie są, nie mówię, nie, nie będę mówił w procentach, bo to nie jest podparte żadnymi badaniami.
O, <laughs> naukowców z Ameryki.
<laughs>
Z uniwersytetu jakiegoś tam.
Że chodzi mi o to, że mała część osób, moim zdaniem, zasłużyłaby w pełni na niebo.
Ale to też nie jest tak, że zasługują na piekło.
No bo dlatego większość osób by była w czyśćcu, czyli czyściec to właśnie dla mnie jest taka reinkarnacja, że, w, że...
Tak uważasz? O, a to jest dopiero dobre. Że czyściec to jest powrót na ziemię, żebyś był znowu dobrą osobą, żebyś nie spierdolił tym razem, nie?
No bo co w czyśćcu? I wymazują nam wszystkie wspomnienia.
No to to wiadomix.
Ale kurde, chciałbym... Chciałbym wiedzieć, kim byłem w poprzednim życiu.
No bez kitu. A pomyśl, na przykład byłeś Hitlerem.
Nie no, bez przesady. Właśnie to jest...
A kto wie? No nie wiadomo. Może mogłeś być.
Mm. Znaczy...
Jeżeli to tak działa.
Hmm. E, powiem ci tak.
Mogłeś być ropuchą, mogłeś być wszystkim.
<clears throat> Albo mogłeś być biednym afrykańskim dzieckiem, które umarło dwa dni po narodzeniu.
No.
No i to, to jest takie w sumie smutne, że, że jest taka...
No smutne. Tak samo możesz być karaluchem, możesz być wszystkim.
No właśnie, ale czy reinkarnacja, że jako nowy człowiek, czy jako zwierzę też?
No jako wszystko, jako zwierzę. No może nie rośliny, no bo to to nie. Ale...
Ale rośliny też żyją przecież.
No żyją, ale to nie jest życie moim zdaniem. To tak jakbyś teraz leżał w śpiączce, podpięty pod wszystkie rzeczy jakieś.
Nie jest życie? O, ostatnio oglądałem takie coś, kurde.
Ale co oglądałeś?
Nie fajne, no gościu kompletnie tak. No, no warzywo, no, totalne warzywo.
No warzywa, no.
Ni, ni, na nic nie reaguje.
Jak ty w C S-ie.
<laughs>
Mm.
Mm, e, na nic nie, kompletnie nie reaguje, kompletnie ni, nic się z nim nie dzieje. A rodzice go trzymają przy, przy życiu.
No właśnie, i to jest teraz taka rozkmina.
To, to, dla mnie to jest...
Co zrobić z taką osobą?
Dla mnie to jest... E, powinni się wczuć w to dziecko i specjalnie dla niego tak jakby wyświadczyć mu przysługę.
Ale też nie wiesz, co mo- może czuć taki rodzic, który ma dziecko.
Do...
Nie jesteś rodzicem, nie, wiesz, no...
No tak, ale... A nie, nie chciałbyś dla, e, dla własnego i dziecka...
Ale nie wiesz, czy ono cierpi na przykład. Może jest mu dobrze. Może słyszy. Podobno ludzie w śpiączce słyszą wszystko, co się dzieje. Tak słyszałem.
No nie wiem. <laughs> Czy byłeś w, w śpiączce, że słyszałeś?
Mm. <laughs> Zrozumiałem żarcik.
Rozumiesz? No, śmieszny żarcik. Ale nie, no kurde.
Jak się obracam, to tracę dwadzieścia F P S-ów i zaraz wraca do sześćdziesięciu.
Nie wiem. Serio?
No, robię obrót.
To dziwne. Obrót i trach. W ogóle ile my tych... tych, tych ojejku. Ile my tych rzeczy już zbieramy i przez ile my to robimy?
No bez kitu.
No to już... Ja wpadłem w taką tą. Um, Jak to się nazywa? Takiego autopilota.
Gówno.
Że już po prostu...
Ja też, no ja teraz to jest tak, że to jest, to sobie leci w tle ta gra, a ja gadam coś do ciebie.
No, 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 no. No, no, no. To samo. Woo! Leć.
Woohoo!
Dużo nam rzeczy zostało do tego, do wyniesienia? Nie, chyba.
A jeszcze musimy sporo tutaj pozmywać.
No, ale zmywanie to będzie akurat chwila, bo widzisz, nie? Zmywanie, a tak to tu musisz przypatrywać się, kurde, gdzie co jest i tak dalej.
No, ja tutaj łuskę jakąś znalazłem.
No, a te łuski są najgorsze, to są tak niewidoczne.
No.
Albo jakiś odkurzacz by się przydał. O, odkurzacz.
No bez kitu.
No, odkurzacz by był zarąbisty. Ej, chipsy mi utkwiły. Ja pierdzielę. Chodzimy po tej krwi i tworzymy nowe plamy. To jest fajne.
No, no tak, dokładnie tak. To jest taki syf.
Jezu, nie wiem, kto to będzie sprzątał. <laughs> Nie no, serio. To jest przesada chyba. Ja...
Ej ty, jaka rampa to jest?
A.
Wbiegnij na to.
Na co?
Whee!
Ja pierdzielę, mówię, jakaś super rampa, a to tylko takie wybicie jak Adam Małysz.
No prawie jak Adam Małysz, ty.
Ej ty, a rękawiczki da się umyć? Bo mam już takie trochę od krwi.
No ja też mam, w sumie nie wiem. Po coś, no...
Pewnie się da.
Ale rękawiczki wyrzucasz do śmieci potem, po co chcesz je myć?
A rzeczywiście. A może to są wielokrotnego użytku rękawiczki?
Może, jak twoja dupa.
Joe, Joe's Anderson. Czy co to jest?
A nieważne.
O Jezu, Mati, Mati. Ty!
Co?
Coś włożyłem. Pendrive'a.
I co się stało?
No właśnie było ty, ty, i tyle.
Co tam psujesz? Yy...
To.
Okej. Bo tutaj możesz kliknąć. Czekaj, po poklikam sobie na to.
E. Sprzątaj, ja nie, nie będziesz klikał.
Okej. To jest takie gówno, że, że po prostu możesz skończyć tam grę.
E, serio?
No.
Aha. No to...
Jeżeli uważasz, że posprzątałeś, to kończysz.
I, I później nas ocenią, czy jak to wygląda?
No chyba tak to działa.
Ja pierdzielę, dobra, to sprzątamy.
Potem przychodzi ta perfekcyjna pani domu i robi test białej rękawiczki.
Te, te białe rękawiczki, dokładnie tak. I tak zagląda w takie miejsca, których nie posprzątaliśmy.
<laughs> Tak, takie, takie z dupy totalnie.
I tak, kurde. <laughs> No dokładnie. Bierze, nie wiem, jakieś takie z dupy totalne miejsce. Jak masz yy, meble, albo <laughs> to zdejmuje kontakty i tak <laughs> w ogóle z drugiej tam strony tak patrzę, o.
Kontakty. Ej, dobra, spróbuję rzucić jak LeBron James. This is how we do.
Ej, to po... poleciało dalej. Znaczy poleciało. Dobra, chodź może posprzątamy już podłogi, bo tutaj chyba już nic.
Ale nie, no wiesz co, tutaj są jeszcze ręce. I jelita tutaj na, na końcu i łuski.
Aha. Jelita łuski, bo tak to tutaj... Dobra, będzie okej. Bo sobie wyobrażam teraz, jak my zaczniemy to zmywać, To zmywanie też nam dużo dosyć zajmie, wiesz?
No.
Bo my, patrz, my chodzimy po tej krwi i cały czas zostawiamy nowe ślady.
No wiem.
No i to jest, to jest najgorsze. Dobra, tu mamy coś.
Ale nie jest w sumie ich tak dużo.
Ej, będzie dużo. No i jak nie jest dużo?
No.
Z tego tutaj zwłaszcza ten taki Wołyniec co jest.
No wiem, ja pierdolę.
Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale...
No mówię, tutaj był złe rzeczy.
W Quake, w Quake'a grali. To była mapa z Quake'a.
Bez kitu.
No w sumie wygląda tak trochę stylistycznie, chociaż...
No bo to wiesz, no kosmos, takie te sprawy, no to, to, to takie jest.
Albo Unreal, Unreal, jak to się nazywało?
Tournament.
O, to w co grałem dużo? No, to była dobra giera.
No, też to grałem. Pamiętam jak w, nawet w gimnazjum sobie w to graliśmy. Na tych, na lekcjach.
Aha, my w Quake'a graliśmy na lekcjach. P S-a graliśmy, w Haxballa, w San Andreas G T A.
No. Dużo rzeczy. Ach, stary czas.
Ach, kurde, aż mi łezka się wokół zakręciła.
Co nie? I, i pomyśl, że kiedyś tak beztrosko było w gimnazjum.
W gimbie.
No.
No, i pamiętam, jak się bałem o oceny w gimnazjum na przykład, żeby nie dostać jedynki.
No.
Zaraz by, bym się wyśmiał samego siebie. Kurde. Zresztą trzeba nie... Znaczy, żeby nie zdać w szkole, nie wiem, gimnazjalnej, to trzeba na przykład nie chcieć zdać.
No, to bez kitu, to jest też fakt.
Mm.
To trzeba się postarać, żeby nie zdać. Chyba już tutaj nie widzę żadnych śmieci. Tak chodzę.
Ach, no.
Flothar, czas na part dwa.
Słucham. O nie, <laughs> dobra, tak.
Dobra, tutaj widzę jeszcze łuskę.
Um,
Tylko problem jest też taki, nie wiem, najpierw zmywamy sufit i te inne rzeczy, czy podłogę?
a sufit, na suficie też coś jest?
No widzisz, no nie widzisz krwi na suficie?
Nie. Nie, nie ma krwi.
Co ty stoisz? Kolejna rzecz do wyrzucenia. wyrzucenia.
Dobra, <laughs> idę. Najpierw zmywamy to obok siebie i później po prostu będziemy się poruszali dalej i dalej i dalej.
Dobra, ej, zamknij tam.
Dobra, idę. No, w sumie posprzątane jest. I bum.
Dobra.
Dobra.
Zaraz, jeszcze podczas sprzątania coś się na pewno znajdzie. Teraz najlepsza część, czyli myju, myju. Nie prawym.
No, ja lewym.
Nie robisz tak.
No! <laughs> Ty jesteś posrany, człowieku.
Ej, łuska!
W dupie z tą łuską nie sprzątamy już. Ale przy maszynie chodziło mi. Bo patrz.
Otwieraj to.
Nie. Ja biorę następne wiaderko. Super rękę dostałem.
Co dostałeś?
Rękę.
A, no właśnie.
Nie, no to to jest specjalnie. Ja mówię, po co ma, ma być ręka jakaś, a ona krew upuszcza.
Weź zamknij to.
Już.
Dobra, mam wodę.
Okej.
Zamknąłeś?
No i myjemy przy tym.
Zamknąłeś?
Tak, no zamknąłem. Dobra, gdzie? Okej.
Dobra. Okej, zaczynamy.
Zaczynamy wreszcie. Pani domu! Woo!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, ty jesteś... Ty jesteś... Nie wiem.
Weź nową wodę.
Dobra.
Ja się nie będę ruszał, bo robię określone.
Idzie woda. Proszę.
Dzięki.
Dobra.
Dobra.
O.
I myju, myju.
Myju, myju, dokładnie.
Ładnie idzie.
Bardzo szybko.
Dobra. Przyjemnie. Dobra, to...
No, kto to krew?
To po tobie.
Aha, to ja. Okej.
Bo źle sprzątasz, no. Ej, tutaj jest jelito.
Dobra, przepraszam. No w dupie z tym jelitem.
Ale ono będzie krew robiło.
Nie będzie krwi robiło. Zostaw je.
Dobra, wrzucę je do tego śmietnika i potem po prostu z niego wyjmiemy.
O, dokładnie tak. I ile można strzałów z tego zrobić?
Nie wiem ile. Ej, woda jest już brudna chyba.
Ja pierdolę!
<laughs> Jezu.
Mati!
I w piździec z tym. Dobra.
No, kurwa!
Co ty robisz?
Co ty robisz?
<laughs> Flothar, weź się ogarnij, błagam. Nie bij mnie. Co ty, rękę tam wyrzuciłeś?
Nie, jelito.
Dobra. Wylałeś to?
No woda, wy... tak, wylała mi się woda od razu.
Dobrze.
Okej.
Jedziemy z powrotem.
Nie możemy naraz w tym samym czasie mopa, mopem operować, że tak powiem.
Dlaczego?
Tego się nie da... Ty, tego się nie da domyć chyba.
Co to jest śmietnik?
No ale śmietnika, no ale śmietnik jest czerwony, nie wiem, czy widzisz.
Kij z tym śmietnikiem. Robisz ślady.
Jakie ślady? Krwiste?
No.
Czekaj. O, i teraz ty. Przepraszam, nie powinienem robić jakichś śladów.
No nie powinieneś zdecydowanie. Jezu, jak szybko mi się ten mod, mop brudzi.
No a może tu, ej, może za przejście dostajesz jakiegoś mopa dwa zero na przykład.
No.
E, czekaj, wodę trzeba wymienić. W jaki sposób? Czekaj, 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 a ja mam pomysł. Patrz, ja, ja mam pomysł, serio.
Mm.
Weźmiemy tak, a daj mi to. To wstawię tu.
I co?
I kompletnie nic to nie dało.
Czekaj, bo tam jest chyba taki... Nie, nie wiem. Wyrzucimy tą wodę.
Okej, dobra, niech będzie. Ja pierdzielę, jaki to jest syf!
Jak? Tu jest już pięknie.
Nie!
Upsi. Mam nadzieję, że nie widzę.
O Jezu, co ja zrobiłem? No nie wiem, że... Wodę, no. pięćset... Nie, nie wylej, proszę, nie wylej tego, tylko, tylko...
Ja jestem w tym dobry.
Przecież my tu się zastawimy tymi wiaderkami zaraz.
No, trzeba będzie zaraz tutaj...
Już myślałem, że...
<laughs> Już się bałem, że to zaraz pójdzie.
No. Dobra, idzie w sumie szybko.
No ładnie idzie, ładnie idzie. Dostaję, dostaję achievki.
Tego, że plamy. No to samo. Dostałem coś tam... Nie wiem. A prawym co to robi?
Znaczy to nie achievek, tylko że...
A prawym nie wiem, co to robi, ale...
Nie wiem, co to robi tak w sumie.
Ale wiem, że wody trochę upuściłem.
Dobra, raz po raz.
Eee, jest z tego. Wszystko w krwi. Woda krwista.
Dobra, wymieniaj.
No.
Tylko nie, nie porozlewaj tego.
Okej, spokojnie. Proszę, woda.
Okej, uwaga. Robię to.
No co zrobiłeś?
Niechcący. A może tutaj spróbujmy po prostu.
Robić krwiste ślady.
No i co ty robisz? Nie uważaj, bo tutaj jest ta krwista ta, jak to się wyleje, to będzie młyn. No mówię chyba do ciebie! Ty jesteś głupi czy głuchy? Do śmietnika to wrzuć.
Tak. Gdzie jest śmietnik?
No tam.
Okej.
Ja pierdolę, nie trafię.
<laughs> Okay. No bo tam... Okej, dobra, jest git już. <laughs> Jak, co się dzieje?
Czekaj, a tutaj spróbujmy. Da się tutaj, zostaw to w tym miejscu. Sprzątaj ten śmietnik.
Okej, dobrze. Idę sprzątać. Jest dobrze. Ale kurde, ktoś tutaj zrobił imprezę. Trzeba posprzątać po imprezie.
Dokładnie, zarobimy troszkę szmalu.
Szmalu. A ty, a może jak się kliknie tym przyciskiem, to później na przykład ten, o, to zmieni nam wodę. Jak się jeszcze raz naciśnie przycisk.
A na przykład to nacisnę.
To naciśniesz. Ale tu jest drugi.
Nacisnąłem tamto i zobacz, co tu się stało.
Co się stało?
<laughs> Za tobą. <laughs> Jebało to.
Mati. Masz...
Dobra, to wal... No co ty robisz? Masz brudne, to nie brudź.
<laughs> Masz brudne, to nie brudź. To jest przesłanie.
Dobra, bo jelitko tutaj nam przeszkadza odrobinę.
Ja pierdzielę, przecież powiem ci, że tam nie da się tego umyć. Serio, tam... Dobra, spoko.
Z jednej strony może być tylko.
Okej.
Umarłem.
Serio?
<laughs> Zabiłeś.
Halo? Nie, jak cię mogłem zabić? Dobra, to...
Jestem Mattyniu dwa teraz.
What? A jesteś tutaj gdzieś?
No jestem obok.
Aha, siemka.
Tylko tam w krwi będę zostawiał chyba ślady.
No nie podchodź tu nawet. To, a ja też zostawiłem ślady.
No zostawiłeś.
No i co?
Okej.
Dobra, jedziemy.
Dobra.
Już, już, już jest coraz lepiej.
Mhm, jeszcze tak wydaje mi się, że pięć minutek i posprzątamy.
I podłoga będzie posprzątana.
Um, chyba, że Mattyniu coś odpierdzieli.
To jest w sumie ściana, to ją umyję.
No, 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 trzeba, ściany trzeba myć. Masz rację.
No bo tak, no bo mówię, przyjdzie Rozenek i ci powie, że gówno tutaj jest.
Ciekawe, jaką ocenę będziemy mieli za sprzątanie.
Nie zostawiaj śladów!
Nie zostawiam śladów.
Dobra, posprzątam tą część.
Powiem ci, że wystarczy, że raz umyjesz, nie musisz parę myć, parę razy płukać mopa.
Nieprawda.
Tak, prawda, bo właśnie...
Czasem, prawda. Nieprawda, <laughs> znaczy się.
Prawda, masz rację.
Ja mam rację.
Nie, nie masz. Nigdy nie masz racji. Wiesz co, ja może...
No zobacz, widzisz mój mop?
<laughs> Może to wiaderko gdzieś przestawię, bo się za chwilę młyn zrobi.
Robię raz. O, teraz... No tutaj będzie...
Tu już jest tor przeszkód, żeby cokolwiek zrobić.
Nie, jelito wypadło albo ręka.
No to trzeba było coś z tym zrobić.
Co tu się dzieje? Jelito mi wypadło.
Teraz to sobie je włóż.
No właśnie robię.
Dobra, ja oczyszczam już przejście, jest fajnie.
Dobra.
Ale jest przepięknie. Powiem ci, że już tutaj przejście wygląda...
Ja bym jadł już z tej podłogi na przykład, nie wiem jak ty.
Ja bym mógł tą podłogę wylizać.
Co tu się dzieje, jaki młyn? Nie, nie zrobimy tego, flothar, ja to pierdolę.
No to weź, weź idź zakończ.
Uwaga, robimy to.
Dobra, zobaczymy jak nasze sprzątanie.
I wish I could do more for my company, give me some paperwork to fill out for extra marks. Chyba nie. I'm proud of my performance and... Okej.
Dobra, jest!
Uwaga.
Dyn, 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 dyn. Jaka ocena?
To chyba nam się ładuje inna mapa.
Nie, że...
A jesteśmy w ofisie.
Że... Z... Nie, a u mnie pokazało, że jesteśmy zwolnieni.
Workers.
Dostałem achievementa, że jesteśmy zwolnieni.
Dobra, coś tutaj mam. My workplace, nie. Cofamy. Net. Dobra, gówno. Ej, możemy sobie... Buty. Co tu się dzieje?
Gówniana praca, nienawidzę jej. <laughs> Pierdolić taką robotę.
Pierdolę to.
Wszystko rozjebie. Ej, door control jest.
Dobra.
Kurwa.
Ludzie, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapki w górę. Wchodźcie do kanału do Flothara i... I...
I może się pojawi na, następny odcinek u mnie.
No może się pojawił u Flothara następny odcinek, tak więc trzymajcie się, ludzie.
No, cześć, na razie, hej, cześć.
Pa, pa.